Hello there.
Witam wszystkich. Jak co tydzień chcemy Państwu zaprezentować nowy taniec.
Now this is the spot in the show when every week we bring you a new dance. Tonight it's a new dance called the Chartered Accountant.
Dziś nauczymy się tańca dyplomowanego księgowego.
And here to demonstrate the steps, we have the dancing chartered accountant himself, Mister Arthur S.
Kroki zademonstruje nam dyplomowany księgowy pan Artur Śmiały.
Stoat, A C A. Now you remember in the early days we taught you to do the twist like a man stubbing out a cigarette while he tries himself with a towel.
Pamiętacie, że poprzednio pokazaliśmy krok twistowy. Mężczyzna gasi butem niedopałek, wycierając się przy tym ręcznikiem.
And more recently, the shake and the frog, like a man with his feet caught in concrete.
Niedawno zademonstrowaliśmy kroki człowieka, który utknął w cemencie.
Well, tonight, ladies and gentlemen, it's the Chartered Accountant.
Dzisiaj kolej na taniec dyplomowanego księgowego.
It's a little more complicated, but roll back your carpets and follow us.
Jest bardziej skomplikowany, ale zwincie dywany i tańczcie z nami.
Now, the first step.
Krok pierwszy.
You're a chartered accountant and you're on the tube train.
Jesteśmy dyplomowanym księgowym w metrze.
There's a pretty girl standing next to you, but you're embarrassed because everybody is looking at you.
Obok stoi śliczna dziewczyna, ale ponieważ wszyscy na nas patrzą, wskazujemy w drugą stronę.
So you point to distract their attention, and while they're looking the other way, step two.
Oni odwracają wzrok, a my wykonujemy krok drugi.
Now you repeat that until you get to Liverpool Street.
Powtarzamy to aż do Liverpool Street.
Next movement, you've reached your office and you're using the new adding machine.
Teraz jesteśmy w biurze i pracujemy na nowym kalkulatorze.
You take the piece of paper and stick it on the spike.
Potem wbijamy kartkę papieru na szpikulec.
You need some tea, so you clap for the tea lady.
Mamy ochotę na herbatę, więc klaszczemy na sekretarkę.
Now, the telephone rings.
Dzwoni telefon.
You have to answer it.
Musimy odebrać.
Have you got that?
Zapamiętaliście?
Okay, let's have another look at it.
Popatrzymy raz jeszcze.
Now your next move, you're a chartered accountant on holiday.
Teraz dyplomowany księgowy jest na bezludnej plaży w Turcji i zdejmuje mokre kąpielówki.
You're on a deserted beach in Torquay, and you're taking off your wet bathing trunks. Suddenly, you see somebody coming.
Nagle ktoś się pojawia.
Step twenty-five, you're on a day trip to the Isle of Wight, you're feeling just a little bit seasick, and you're not very sure which rail to go to.
Krok dwudziesty piąty. Wybraliśmy się na wycieczkę statkiem. Jest nam niedobrze i zastanawiamy się, do której burty podejść.
And the last move, you're a chartered accountant, it's the end of the financial year, and your books balance.
I krok ostatni. Jesteście dyplomowanym księgowym, jest koniec roku finansowego i wszystko się zgadza.
Now it's quite simply back to the first step.
Teraz wracamy do kroku pierwszego.
You're on the tube train.
Jesteśmy w metrze i mamy księgowego.
There we have the chartered accountant. You think you've got it?
Zapamiętaliście?
Well, follow Mister Stoat as he puts it all together and dances the chartered accountant.
Naśladujcie pana Śmiałego w niezwykłym tańcu dyplomowanego księgowego. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Możecie nie lubić dyplomowanych księgowych, ale musicie przyznać, że mają znakomite wyczucie rytmu.